Dziś kolejny vlogmas. Jak ten czas normalny leci. Niedawno było 1 grudnia, a już mamy kolejnego i kolejnego. Po prostu ten czas szybko leci. Czas zobaczysz, co tym razem kalendarz adwentowy powie nam, jaka herbatka dzisiaj będzie. Ciekawi? A bardzo. Mam ochotę zaparzyć pyszną, gorącą herbatę. No to idziemy co zaparzysz. No to lecimy zaparzyć herbatę. Ale jaką? Dowiemy się za moment. Za 3, 2, 1. Hejka, witajcie na kolejnym vlogmasie. A dziś będziemy robić ciasteczka wyciskane z marmoladą. Nie mogę doczekać, aż to zrobię. Ale dzień vlogmasu zaczynamy standardowo od śniadania, aby mieć energię, aby upiec ciasteczka. No to lecimy na śniadanie. Śniadanie już jest zjadone, energia jest gotowa. Jestem już przygotowana na zrobienie ciasteczek. Składniki są już poukładane w kuchni. No to pokażę Wam, jak robi się te wyciskane ciasteczka z marmoladą. Ciekawi? Jak tak, to oglądajcie przepis do końca, a dowiecie się, jak zrobiłam takie pyszne marmoladą ciasteczka. No to życzę Wam miłego oglądania. Do przygotowania tych ciastek maślanek z marmoladą będę potrzebować 250 g mąki pszennej przeszanej, 200 g masła, 4 żółtka, 100 g cukru pudru oraz 50 g mąki ziemniaczanej. To wszystko zaraz pokażę Wam, jak trzeba zrobić. Do miski miskera użyciem haku zabieramy miękkie masło, musi być miękkie. Wsypujemy je i ucieramy je za pomocą haku, aby był jasny puch. Jak już będzie jasny, to będziemy dosypywać cukier puder. I będziemy ucierać. Tak właśnie wygląda. I teraz będziemy dodawać cukier puder. Ale nie cały, tylko stopniowo. Już tyle.
Jak widzicie, ja te ciasto zrobiłam na rurą. Owszem, to jest, jak mówiłam na początku filmu, że to jest wyciskane ciasto, że ogólne według przepisu daje się go do rękawa cukierniczego i go wyciska, ale próbowałam już tak dużo razy, ale naprawdę trzeba użyć naprawdę dużo siły, żeby to wycisnąć. Według mnie to nie wygląda ładnie, bo trzeba naprawdę mieć dużo siły, aby to wyglądało ładnie. A wymyśliłam, trochę przerobiłam ten sposób i już tak od dłuższego czasu tak robię, że robię właśnie takie rurą, jak zrobiłam. I teraz jak widzicie, tnę na takie kawałeczki te ciasteczka, później je właśnie kulam, jakby kluski robię z nich. No i dzięki temu te ciastka wyglądają lepiej. Jak widzicie, ja zrobiłam takie dziurki w tych ciasteczkach. Można za pomocą palca zrobić, albo możesz za pomocą jakby jakiegoś sprawnego sprzętu na przykład, lub jakiegoś produktu technicznego, na przykład nożem, widzicie, robiłam taki. Tak robiłam właśnie z ciasteczkami nożem, że przyciskałam, a później do środka dawałam marmoladę. Bo w końcu to są ciasteczka wyciskane z marmoladą. U mnie co prawda nie są wyciskane, jak sami widzicie, tnem. I tak właśnie wyglądają te ciasteczka. Tutaj już jest, zrobiłam całą partię, a to wyglądają właśnie upieczone. Wyszły z pieca, piekły się około 15 minut, 12, w zależności od piekarnika. Ciasteczka upiekłam, były bardzo pyszne, piękne wyszły. Czas minął bardzo błyskawiczny. Czas zrobić obiadek. No to robię obiadek i widzimy się, jak go zrobię. I będę już jadła go. Obiad właśnie już zrobiłam, jak sami widzieliście, i go już zjadłam. Był naprawdę bardzo pyszny i piękny. Dżem już powoli kończy. Niestety vlogmas powoli się kończy też. Był bardzo piękny, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jak tak, zostawcie łapkę w górę i dajcie suba na kanale. Życzę Wam miłego oglądania tego vlogmasu jeszcze. Idziemy teraz jeszcze właśnie kolację. A na kolację mamy... Kolację już zjadłam, była bardzo pyszna. Mam nadzieję, że Wam też podoba ten vlogmas, że ogólne dobliczenie do świąt Wam się podoba. Jak tak, zostawcie łapkę w górę i dajcie suba na kanale.
Mam nadzieję, że te filmy, które nagrywam vlogmasu, Wam się podobają. Podoba Wam się taka seria vlogmasowa, bo ja naprawdę staram się nagrywać ciekawe te vlogmasy i chyba mi wychodzą, ale ja nie jestem widzem, ja nie wiem, czy według Was to są fajne vlogmasy. Według mnie jako twórcy są super, ale Wy uważacie, że wiadomo, każdy ma inne swoje zdanie, każdy inaczej myśli. Kolacja już zjadona, dżem już powoli się kończy, więc będę już powoli się żegnała z Wami, więc do zobaczenia na kolejnym vlogmasie. Pa! Mam nadzieję, że Wam się podobało.